Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed 86. posiedzeniem Sejmu. Proszę o zabranie głosu marszałek Sejmu panią Elżbietę Witek.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na kolejnym posiedzeniu Sejmu, który za chwileczkę rozpoczniemy. Jak Państwo pewnie już wiecie, mamy jednodniowy Sejm, ogłaszamy przerwę i kontynuujemy 15 i 16 października. Wczoraj wpłynął wniosek Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z prośbą o takie przesunięcie. Prezydium przegłosowało ten wniosek, Konwent Seniorów też to zaopiniował, stąd ta zmiana. Ale chciałabym Państwu powiedzieć o dzisiejszym też pracowitym bardzo dniu dla posłów, bo skończymy mniej więcej około godziny 1:30. Chciałabym powiedzieć o tym, co jest najważniejsze, choć wszystkie te projekty ustaw, które będą omawiane, są ważne dla różnych grup społecznych, ale ja chciałabym się skupić tylko na kilku. Otóż, proszę Państwa, będziemy dzisiaj rozpatrywać bardzo ważny projekt, który także jest zobowiązaniem wynikającym z prawa unijnego. To jest projekt ustawy Prawo zamówień publicznych razem z przepisami wprowadzającymi do tej ustawy. Mamy także, proszę Państwa, coś, na co czeka bardzo wielu pracowników. Otóż jest to rządowy program, który zmienia trochę budżet na ten rok. Chodzi o to, że od 2011 roku zamrożone były kwoty przeznaczone na zakładowe fundusze świadczeń socjalnych. My staramy się to co roku odblokowywać i podwyższać. I w tym roku od 1 sierpnia 2019 roku chcemy, żeby to podwyższenie było o 3,4%. To będzie dotyczyło także byłych żołnierzy, ich rodziny, a także pracowników służb mundurowych. Mamy, proszę Państwa, także ważną ustawę, to jest projekt rządowy o zmianie ustawy o postępowaniu egzekucyjnym. Chodzi o to, proszę Państwa, żeby lepiej ściągać długi publiczno-prawne, takie jak nieopłacone podatki, cła czy składki na ubezpieczenia społeczne, ponieważ chcemy, żeby w tym budżecie było jak najwięcej pieniędzy na realizację innych bardzo ważnych dla ludzi projektów. Proszę Państwa, mamy także ważną ustawę, która również wykonuje prawo Unii Europejskiej, czyli prawo farmaceutyczne. Chodzi o to, żeby była już określona cała ścieżka dystrybucji leków. Mamy także nowość, czyli pierwsze czytanie, sprawozdanie, pierwsze czytanie odbyło się już w komisji, sprawozdanie Komisji o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora oraz niektórych innych ustaw. Chodzi o to, o czym już wcześniej mówiliśmy, co wcześniej zapowiadaliśmy, żeby była większa transparentność w ujawnianiu majątku nie tylko posłów, ale także członków ich rodzin. O tym Państwo zapewne wiecie. Także wypełniające prawo Unii Europejskiej ważne przepisy dotyczące Podwójnego opodatkowania oraz zawierania uprzednich porozumień cenowych. Chodzi o to, żeby rozstrzygnąć spory dotyczące podwójnego opodatkowania majątku podatników w Unii Europejskiej. I mamy, proszę Państwa, wniosek, który wpłynął, wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec pana ministra Zbigniewa Ziobry. Ten wniosek będzie dzisiaj rozpatrywany i głosowany. I w związku z tym, że mijają regulaminowe terminy, to także na dzisiejszym posiedzeniu Sejmu rozpatrzymy sprawozdanie Krajowej Rady Sądownictwa oraz Rzecznika Praw Obywatelskich, ponieważ sprawozdanie prezesa Sądu Najwyższego upływa 17 października, w związku z tym przenieśliśmy to na następne posiedzenie Sejmu. I chciałam jeszcze zwrócić uwagę na ważną rzecz, na ważny projekt, mianowicie to będzie pierwsze czytanie poselskiego tym razem projektu ustawy o zmianie ustawy o podatku akcyzowym. Chodzi o to, że chcemy obniżyć o 50% stawkę podatku akcyzowego od pojazdów hybrydowych. Głosowania mamy zaplanowane między godziną 21 a 22. Jeżeli wszystko pójdzie sprawnie, to tak one się zakończą. I mamy tutaj jedną uchwałę, natomiast są jeszcze inne ważne projekty ustaw. I jeszcze jedna ważna informacja, proszę Państwa. Dzisiaj zajmiemy się także sprawozdaniem Komisji Śledczej, tak zwanej Komisji VAT-owskiej. Przewidujemy, że około 2 godzin będzie trwała dyskusja nad tą informacją między godziną 15:15 orientacyjnie oczywiście, bo różnie to może być na sali sejmowej, między 15:15 a 17:15. Ograniczyliśmy pytania do 30 pytań. Każdy klub ma swój czas wyznaczony. Sprawa jest bardzo ważna, ponieważ wielokrotnie mówiliśmy o tym, zresztą państwo dziennikarze często pytają, skąd Prawo i Sprawiedliwość ma pieniądze na realizację ważnych projektów społecznych, no między innymi właśnie z uszczelnienia podatku VAT, a tym się zajmowała Komisja Śledcza i myślę, że wszyscy jesteśmy zainteresowani tym, jakie są efekty pracy tej Komisji Śledczej. Natomiast, proszę Państwa, mamy też przygotowane projekty tych 2 dni, które będą 15 i 16 października. Nie będzie żadnych zmian, Państwo możecie się z nimi zapoznać, są w internecie. Oczywiście czasowo może nastąpić zmiana, bo jest to jednak dosyć odległy czas, ponad 4 tygodnie, ale nie będzie wprowadzanych żadnych nowych propozycji, bo już słyszę, że posłowie opozycji twierdzą, że po to robimy to tak późno, żeby wprowadzić coś nagle. Nie, proszę Państwa, niczego nagle wprowadzać nie będziemy, trzymamy się tego harmonogramu, ale tak jak mówię, podkreślę to raz jeszcze, posłowie chcieliby być między swoimi wyborcami. Czas wyborów jest, czas kampanii, przepraszam, jest bardzo krótki i ten wniosek największego klubu parlamentarnego, który wczoraj wpłynął, Ma taki skutek, że Prezydium Sejmu się do tego przychyliło. To tyle, proszę Państwa, jeżeli są pytania w temacie dzisiejszego posiedzenia Sejmu, to bardzo proszę.
Proszę Państwa, o 9:00 rozpoczynamy obrady. Mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę, Roch Kowalski, Czysta Polityka, TOK FM.
Dzień dobry, pani marszałek. Chciałem zapytać o to zawieszenie prac parlamentu, bo 4 lata temu prezydent Andrzej Duda apelował do poprzedniej kadencji, żeby nie podejmowała w ostatnich miesiącach żadnych kluczowych decyzji. Przez 4 lata krytykowaliście państwo Platformę, że nadprogramowo wybrała sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Więc chciałem zapytać, co się takiego zmieniło i w imię czego, w imię jakich planów zmieniają państwo tę zasadę i zwołują posiedzenie Sejmu już po wyborach?
Panie redaktorze, to nie są żadne nowe zmiany, to jest to samo posiedzenie i wykaz ustaw, którymi się będziemy zajmowali, i jest wywieszony. To nie jest nic nadzwyczajnego, to jest zgodne z prawem, zgodne z regulaminem i nie dotyczy tego, że chcielibyśmy wprowadzić coś nowego. Porządek jest znany. Następuje tylko przerwa i kontynuacja 15 i 16 października i wydaje mi się, panie redaktorze, że wytłumaczyłam, z czego to wynikało.
No właśnie.
Bardzo dziękuję. Gazeta Wyborcza, bardzo proszę.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, się kłaniam z tej strony.
Dzień dobry.
Pani marszałek, wczoraj wicemarszałkowie twierdzili, że pani utrzymywała, że to jest na wniosek posłów opozycji ta prośba o przerwę. Teraz pani przyznaje, że to jest na wniosek posłów PiS. Czy pani wczoraj wprowadziła prezydium w błąd? I internet jest pełny podejrzeń. Czy Prawo i Sprawiedliwość, zapytam wprost, w jaki sposób zabezpiecza się przed utratą większości? Macie państwo jakieś sondaże, że stracicie władzę i trzeba przenieść to posiedzenie?
Panie
Jest to sprawa bez precedensu.
redaktor, to raczej pani ma złe informacje. Absolutnie niczego takiego nie powiedziałam. Powiedziałam natomiast, że posłowie opozycji nie gremialnie, co podkreśliłam dwukrotnie, ale kilkunastu posłów opozycji zwracało się do mnie bezpośrednio z pytaniem, czy jest możliwość skrócenia Sejmu. Więc bardzo proszę trzymać, no nie pani redaktor, no takich rzeczy nie będę ujawniać, bo
A kto konkretnie, pani marszałek? Ale dlaczego? Jest sprawa bardzo ważna.
nie jestem do tego upoważniona. Ten temat jest zakończony. Prezydium Sejmu zakończyło, przegłosowało i sprawa jest dla mnie zakończona.
Ale jakie jest uzasadnienie?
Pani redaktor, bardzo dziękuję.
To jeszcze pytanie o utratę władzy, pani marszałek, ponieważ
Bardzo proszę.
No to ja rozumiem, że
naprawdę trwają spekulacje.
pani redaktor, ja naprawdę nie zajmuję się i nigdy nie zajmowałam się spekulacjami. Przed nami są wybory i wyborcy 13 października zdecydują, komu zaufają i komu powierzą mandat, a spekulacje, pani redaktor, odłóżmy naprawdę na bok.
No właśnie, czy to jest w porządku wobec tych wyborców?
Ja bym się wolała posługiwać faktami, a nie spekulacjami.
Bardzo proszę kolejne pytanie. Agata Adamek, TVN24.
Pani marszałek, ja dopytam jeszcze, jednak będę nalegać na to, żeby pani podała konkretne nazwiska tych osób, które zwracały się.
To proszę nie nalegać, pani redaktor, bo nie ujawnię tych nazwisk, nie jestem do tego upoważniona.
Pani marszałek, stosuje pani pewien precedens, który jeszcze nigdy nie zaistniał tutaj w Sejmie.
No i rodzi się pytanie, dlaczego w kontekście wyborów, w kontekście tej decyzji, którą wyborcy będą podejmować, jeszcze chcą państwo w ostatnim momencie, kiedy mają państwo do tego prawo, się zbierać. Przecież kolejny Sejm też może te ustawy znowu złożyć, przegłosować.
To nie jest, pani redaktor, to nie jest nowe posiedzenie Sejmu. To jest to samo posiedzenie, które było zaplanowane na 3 dni, dlatego że wpłynęła prośba na piśmie największego klubu parlamentarnego.
Ale po co tak robić?
Nie złamaliśmy regulaminu, wszystko jest zgodnie z prawem i tyle w tym temacie.
Ale obyczaj państwo bardzo naginają.
Pani redaktor, w tym Sejmie wielokrotnie obyczaje były łamane z różnych stron,
Proszę państwa,
I to chyba nie jest powód do chwały, pani marszałek.
nie tylko w tej kadencji. Pani redaktor, nie łamie regulaminu, więc bardzo proszę, trzymajmy się faktów. Zgodnie z regulaminem może nastąpić przerwa. Taką decyzję wczoraj podjęło Prezydium Sejmu. Konwent Seniorów także to zaakceptował.
bardzo proszę o ostatnie pytanie.
Ale po co? Po co?
Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty TVN.
Pani marszałek, będzie po wyborach. Wielu posłów, którzy będą zasiadać na tej sali i głosować tego 15, 16 już nie będzie posłami, bo zgodnie z wolą wyborców nie zostaną wybrani. Część w ogóle nie kandyduje. Więc chciałam się zapytać, jaka to jest uczciwość wobec wyborców, że się zbiera nagle Sejm już po wyborach. To już będzie nowy parlament.
Nie, to nie będzie nowy parlament, pani redaktor. Chciałam przypomnieć, że wszyscy parlamentarzyści mają swój mandat do ostatniego dnia przed rozpoczęciem nowego posiedzenia Sejmu.
Ja rozumiem, tylko pytam o obyczaj i o zaufanie wyborców.
Wielokrotnie,
Po co to robić?
pani redaktor, wielokrotnie posłowie zwracali uwagę, szczególnie posłowie opozycji, że pracujemy i że to wyborcy płacą na parlamentarzystów, to są z ich podatków. Więc chciałam przypomnieć, że bez względu na to, czy ktoś zostanie wybrany, czy nie, bo ja tego nie wiem, kto będzie wybrany, a kto nie. Być może wszyscy się znajdziemy w tym Sejmie, w takim samym składzie. To chciałam przypomnieć,
Nie wszyscy kandydują.
że jednak bierzemy, pani redaktor, uposażenie wszyscy do ostatniego dnia przed powołaniem nowego parlamentu, czyli 15 i 16. Zapewniam panią, że będzie to jeszcze ten sam parlament, który zgodnie z przepisami może się zbierać aż do ostatniego dnia przed nowym posiedzeniem nowego parlamentu.
Pani powiedziała, że wpłynęła prośba z klubu PiS-u.
Tak.
Jakie było uzasadnienie tej prośby?
Nie mam przy sobie tej prośby, było uzasadnienie z prośbą taką, żeby to był jeden dzień 13.
Ale jakie było uzasadnienie? Nie pamięta pani?
Nie było uzasadnienia na piśmie.
Proszę?
Nie było uzasadnienia na piśmie, była prośba o przesunięcie tych 2 dni po wyborach i zostawienie jednego dnia.
Jak to? Ale z jakim uzasadnieniem?
Powiedziałam, pani redaktor.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, kolejne, ostatnie pytanie. Bardzo proszę, mam mało czasu. Radio Z, dobrze widzę? Nie, bardzo proszę.
Nie, RMF, Mariusz Piekarski.
RMF FM.
Pani marszałek, jaki jest interes polityczny Prawa i Sprawiedliwości w tym, aby Dokończyć to posiedzenie już po wyborach? Dlaczego tego nie można zrobić teraz, skoro było rozpisane posiedzenie na 3 dni, zamknąć po 3 dniach kadencję pracę tego Sejmu, zostaje miesiąc do wyborów. Jaki jest interes polityczny Prawa i Sprawiedliwości w przesunięciu tego posiedzenia na po wyborach?
Proszę Państwa, wszyscy zadajecie Państwo dokładnie to samo pytanie i odpowiadam po raz kolejny w ten sam sposób, panie redaktorze, inaczej nie potrafię panu odpowiedzieć. Wpłynęła prośba, ta prośba została rozpatrzona i podjęta została taka decyzja. Konwent ją zaakceptował. I tyle w tej sprawie mam do powiedzenia.
Proszę pana, bardzo dziękujemy.
Ale jeśli pani przyznaje, że nie ma uzasadnienia, to nie wiadomo dlaczego.
Odpowiadaliśmy już wielokrotnie na to pytanie. Czy są jakieś inne pytania?
Proszę Państwa, kampania wyborcza jest też krótka.
Dlaczego?
Posłowie chcą być między swoimi wyborcami, bo im służą, więc być może to jest uzasadnienie. To, co dostałam na piśmie, o tym Państwu powiedziałam. Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo Państwu dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Do widzenia.